Cześć, witajcie, jestem Futrzakk, a dzisiaj wam pokażę program, który nazywa się dxtory. Jest to program do zapisywania obrazów oraz filmów z naszego ekranu komputera. O programie stało się ostatnio dość głośno. Wciąż są m.in. filmy przesyłane, jest ich masa do porównywania go z Frapsem. Wydaje mi się, że tylko z nim można porównywać, bo program jest naprawdę dobry. I właśnie zaraz wam go przedstawię. Już go sobie włączyłem, jak widzieliście. I już tutaj na samym początku widać, że on jest naprawdę rozbudowany. Każda z tych zakładek zawiera jeszcze więcej opcji, ale zaraz do każdej po kolei przejdziemy. Zacznijmy od informacji. Otóż program jest wyprodukowany przez niejakiego Xcodera. No, nie wiem, co mogę więcej zrobić, jeszcze powiedzieć tutaj o tej zakładce. Mamy tutaj stronę tego programu oraz to, co jest fajne, jeśli nam się program zniszczy, to tutaj są logi i mi się jeszcze nie zniszczyło nic, chociaż ten się dziwnie podświetla, mam nadzieję, że mi się nic nie dzieje. Chyba jak się nam zepsuje, to można to sobie chyba łatwo naprawić, ale wątpię, żeby się popsuł. No więc przejdźmy do następnej zakładki. Jest to zakładka Target, o ile pamiętam, tak. Tutaj mamy na razie pustą stronę oraz tutaj, ale to są tutaj Target Information, jest to na lista programów, które nasz program, na przykład jakbym włączył teraz Minecrafta, to by się tutaj pojawiło Java w Exe. I czyli to są lista programów, które nasz program dxtory wykrywa do nagrywania, które są uruchomione w tej chwili, a process list jest to z okienka bodajże konwertera z tej samej firmy, albo tu są zdjęcia. Chyba tu jest konwerter, tak mi się wydaje. I tak, tutaj mamy jeszcze ignore settings, ale to jest, jakbyśmy chcieli zignorować wszystkie opcje, które możemy tutaj wymienić, a tego chyba nie będziemy chcieli. Przejdźmy do następnej zakładki. Jest ona już tutaj na samym początku program widać, że jest bardzo rozbudowany, bo możemy nawet te tutaj to liczbę FPS-ów, która podczas nagrywania oraz nie nagrywania, albo jak sobie ustawicie, możemy zmieniać do woli. Możemy zmieniać jej położenie, tak naprawdę w każdym rogu oraz na środku komputera po każdej stronie, oraz możemy go wyłączyć. Ja sobie zostawię normalnie. Oraz tutaj jest też, można użyć do domyślnych ustawień. O, i teraz co nam ten tutaj pokazuje? Najpierw wideo FPS, czyli tyle, ile my widzimy w tej chwili, tyle, ile nagrywamy FPS-ów i to jest akurat fajne, ponieważ jak teraz bym włączył Minecrafta, to bym mógł wam pokazać, może pokażę, zobaczymy jeszcze. To bym najpierw widział na przykład tam, załóżmy 40 FPS-ów, a i obok około tam 25, coś takiego. Najpierw by były FPS-y, które widzimy podczas gry, jak my gramy, oraz obok FPS-y, które będą na nagraniu. Jest to bardzo fajne, bo możemy dzięki temu kontrolować, kiedy mogą być ściny, a kiedy nie. Oraz mamy record status, czyli pokazuje nam, kiedy nagrywamy, a kiedy nie. Możemy również zmieniać sobie do woli kolory. Możemy je zmieniać tutaj, jest ich pełno do wyboru, oraz stworzyć własne. Ja mam tutaj ustawione sobie, że kiedy nie nagrywam, to troszkę przezroczyste, to jest fajne. Możemy sobie zrobić tak leciutko widoczne, bo tutaj niestety mam podglądu. Co może, jeśli komuś to przeszkadza, to sobie może oczywiście też wyłączyć, albo wręcz po prostu na maksa przezroczyste. To już zależy od Was. A mam na czerwono, kiedy nagrywam. Tutaj mamy klatkę filmu. Ja mam to powyłączane, ponieważ ja nie robię żadnym programem zdjęć, oraz kiedy zrobimy screenshota ekranu, też się na chwilę powinien pojawić kolor zmienić na taki zielony kolor. Ja mam to powyłączane, bo nie robię zdjęć tym programem. Następne opcje zapisywania. Tutaj to jest już jedna z takich bardziej poważniejszych opcji, jakby można to tak nazwać. I to jest wygodne. Tutaj mamy profile, o tym jeszcze nie powiedziałem, bo czekałem do tej zakładki. Tutaj mi się pojawiło Java w Exe. Jeszcze na razie tym programem tylko nagrywałem Minecrafta i już mi go wyłapało na Java w Exe i już ustawiło mi mój program folder docelowy. Teraz jakbym sobie zmienił to na normalne, no to będzie wciąż to samo, bo nie mam innych tych. Ale na przykład jak odpalę, załóżmy Call of Duty, to mi znajdzie tam jakiś proces Call of Duty, to tam załóżmy kod exe i wtedy będzie już inaczej, bo będzie na przykład E, YouTube, Call of Duty, na przykład, chyba teraz tam mam 7. odcinek. O, tak. Ale co tutaj jeszcze możemy zrobić? Użyj domyślnych ustawień oraz możemy dodać folder, ale co jest jeszcze lepsze, mamy tutaj takie coś, ten zegareczek i to jest super. Możemy tutaj pokazać, program sam wyczai, że tak powiem, w ilu najlepiej na jakiej prędkości kryć nasze filmy. W tym celu wystarczy kliknąć tylko Run. Teraz będzie trochę mniej powinno być, ale widzę, że tutaj pędzi jak szalone. Teraz nam pokazuje, jeśli macie mniej miejsca, to wam wykryje po prostu tego mniej. Ja mam dlatego zrobioną osobną partycję do tego, żeby po prostu tego miejsca mieć więcej. Ja tu mam ponad 300 giga i jakoś sobie radzę. Jest to tam, no dobra, mniejsze, tak się rozgaduję. Możemy również sami wprowadzić, ile ma być. No dobra, sobie wezmę, ustawię 75. O. Klikamy Enter i 75 mega na sekundę będziemy tu nagrywać, czyli naprawdę trochę tego miejsca trzeba mieć. Oraz mam tutaj folder, gdzie będą zapisywać się zdjęcia. No a nie mam nic zaznaczone, bo po prostu tak nie używam. Już wspominałem o tym, prawda? Następnie mamy hotkeje. Znowu domyślne ustawienia oraz start i stop nagrywania wideo. Ja mam tutaj na klawiaturze numerycznej minus. Nie będę może mówił dlaczego, po prostu wygodny przycisk, nie jest, jest mało używalny w grach. I tutaj pozostałe też mamy. Możemy i ustawić sobie pokaż klatki nagrywania filmu, zrób zdjęcie, to są podstawowe. Zrób szybkie, wysoko, wysoko, nie wiem jak to przetłumaczyć, no ale widzicie, jest ich naprawdę wiele tych. Głównie tu jest do zdjęć, no tu jest ponad 4 do zdjęć, tu pokaż i schowaj klatki oraz toggle, aha, chyba zmień, tak, zmień pozycję tych pokazania klatek. O. Może komuś się to przyda, mi nie, chyba nie jestem aż tak wymagający, żebym się tym bawił, bo zdjęć nie robię. Chyba przestanę o tym mówić, już chyba zapamiętaliście. Następna zakładka Movie i tutaj też się już zaczyna zabawa. Możemy, podstawowe to oczywiście tak domyślne ustawienia, ale tutaj możemy już wideokodek ustawić. I mamy tutaj tak, mamy fraps, takie wideo, jakie fraps robi. Oczywiście też normalny wideokodek od dxtory. Mamy jeszcze tutaj od innego, tutaj był TechSmith Screen, to też Capture, to jest chyba też jakiś program. I Bandy, tak, Bandy też jest jakimś programem nagrywającym, o ile dobrze pamiętam. Możemy sobie również tutaj to jakoś zmienić.
Na RGB to jest taka prawdziwa jakość, taką jaką widzicie na ekranie, taka będzie. Można ustawić wyższą jakość, średnią oraz niższą. Jeszcze jest, żeby kompresowało albo nie. Jeśli ustawimy, żeby nam nie kompresowało, tutaj mamy taki programik, który będzie on kompresować. Wystarczy tutaj dodać pliki. Znajdujemy pliczek i tutaj już chyba sobie poradzimy. Nie ma tutaj zbyt dużo opcji. Pewnie je się tylko przeniesie. Ja sobie zostawię, żeby były skompresowane. Jeśli nie są skompresowane, pewnie zajmują mniej miejsca, ale no musimy je ten przekonwertować. Możemy tutaj zmieniać wiele rzeczy. Chyba tutaj gdzieś możemy... Nie wiem, dlaczego mam zablokowane. Nie. Chyba tutaj przy którejś opcji pewnie można to pozmieniać. Ale przejdźmy dalej. Teraz klatki na sekundę. 30 fps, mamy do wyboru więcej. Oraz możemy wpisać własną wartość. Output. To, co nagramy, żeby było konwertowane do pliku, ale możemy też po nagraniu od razu, żeby nam się to włączyło. Mam to wyłączone, to jest niewygodne, jak skończycie nagrywanie, żeby wam od razu was to tak wyskakiwało. Możemy format wystawić albo raw cap oraz AVI. Mam ustawione AVI bez żadnej późniejszej zabawy. Tutaj mamy, żeby kursor nam się, kursor myszki, o tutaj ten, chyba wiecie co to jest, żeby nam się pokazywał albo znikał, oraz synchronizuj FPS-y wideo. To jest też fajne, ponieważ tyle ile nagrywać, tak chyba nie na odwrót, chwileczkę. No. Tak. Synchronizuje tyle ile my widzimy na ekranie, tak jak my widzimy na ekranie, tak będzie też nagrywać. To jest chyba, wydaje mi się, że to jest dla lepszych komputerów. Mi się wydaje, że to jest przekombinowane, ja tego nie używam, a może by trzeba było spróbować. Wy też oczywiście spróbujcie. To jest i teraz skalowanie, też fajna rzecz. Możemy sobie ustawić, żeby od razu nam plik nagrywał w dowolnej rozdzielczości. No ja mam ustawione na 720p, czyli 1280 na 720. Możemy ustawić również procenty, tak jest też domyślne. No dobrze, to jest może zostawmy tak. Tutaj jest clipping. Powiem wam szczerze, że nie wiem co to jest, albo no nie, po prostu nie wiem. Możecie sobie spróbować co to jest. Wydaje mi się, że clipping.
Może to jest coś związane z ilością, z tą ikoną, ile mamy FPS-ów w danej chwili. Może nie, no nie wiem, spróbujcie sami. I margines, to jest chyba coś fajny efekt do filmów. Jak ktoś nie chce tworzyć marginesu, to może sobie od razu stworzyć, o, na przykład 5 po 5. Taki margines, jak jest w filmach, i wtedy na przykład będzie o tutaj margines i tutaj. Może komuś się to przyda, mi nie, sobie ustawię na 0 i na 0. No to przejdźmy dalej. Audio tym razem. I tutaj mamy to trochę chyba bardziej, nie wiem. Ja z tego nie korzystam. Możemy sobie tworzyć kanały do nagrań i oczywiście włączyć czy wyłączyć dźwięk. Ja sobie to usunę, mam tylko jeden. Ustawiamy sobie również to, co ma być nagrywane. O, nawet nie miałem ustawiony mikrofonu. No, ja nie nagrywam mikrofonu tym programem, ale można sobie również ustawić przez to fajną, bardzo fajną rzecz. Robimy sobie nowy kanał, wchodzimy na drugi, a tutaj ustawiamy mikrofon. I teraz na jednym kanale nam się tworzy muzyka na przykład z gry, a na drugim nasz głos z mikrofonu. No, może to jest i przydatne, ale wtedy musimy też przy obróbce to odszumić. No podejrzewam, chyba że macie jakieś tam super ekstra mikrofon, nie musicie ich odszumiać, to proszę bardzo, popróbujcie sobie. Oczywiście audio kodek oraz audio format domyślnie mi starczy. Macie tutaj, jak widzicie, masę opcji, każdy znajdzie coś dla siebie, podejrzewam, i dla tych bardziej wymagających użytkowników. I już teraz są screenshoty, ja tutaj nawet nie zajrzałem. Co my tu mamy? Szybkie, to jak ja się nie mogę wysłowić, szybkie screenshoty. Polega to na tym, że poprzez jedno kliknięcie kilka zdjęć nam się robi. Może być to fajne, żeby robić na przykład gify i możemy sobie zrobić na przykład 20 zdjęć, żeby nam się zrobiło. To wtedy już tam jakiś prędkość, bo to będzie zawsze pewnie tu, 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 tu. O, na przykład tak. I potem możemy sobie albo wybrać właśnie jedno zdjęcie z tych, albo na przykład zrobić z tego gifa. Auto repeat screenshot. Automatyczne powtórzenie zdjęcia, nie mam pojęcia, co to jest. Format zdjęcia, no to jest chyba, nie muszę wam mówić. Zmieniamy sobie format zdjęcia oraz jakość formatu JPG. Clipping, kurde, nie wiem, co to jest to clipping. Znowu to samo, to ja się nie będę tutaj wypowiadać. Margines już mówiłem oraz skalowanie też mówiłem i żeby nie pokazywało kursora, to może jest akurat fajne.
To możemy sobie oznaczyć lub zaznaczyć. Teraz Advanced. No tutaj już jest coś więcej tego jest. Start Movie Capture when detected. Wydaje mi się, że to jest, kiedy zaznaczymy tą opcję, kiedy włączymy grę, wtedy od razu zaczyna nam się nagrywać. Ja tego mam niezaznaczone, bo to jest niewygodne, prawda? Disable Native Write Memory. Nie mam pojęcia, co tu jeszcze myślę. To są naprawdę chyba dla osób, które mają słabe komputery, to możecie sobie tutaj wszystko pozaznaczać, bo tutaj wydaje mi się, żeby żarło, tak powiem, żarło więcej pamięci, czy tam mniej procesora, możecie sobie tutaj wszystko pięknie podkreślić, chyba tak, chyba można to tak nazwać, jakoś tam pozmieniać, no dużo opcji. Oraz limit wideo FPS, to też jest fajne, 60 FPS-ów mi starczy. Dlaczego nie robić za dużo? Ponieważ nasza maszyna może tak dużo nie udźwignąć, bo zawsze, jak widzicie, o, na przykład mogę tutaj pokazać, o, na przykład teraz wskoczyło na CPU 2, wskoczyło na 100%, a czasem jest coraz mniej. Oczywiście, kiedy mamy zużycie procesora mniejsze, to wtedy on przeznacza więcej na grę i wtedy wskakuje nam na gra nagle na załóżmy 100 FPS-ów, ale wtedy od razu spada. I to może tworzyć ściny, dlatego lepiej mieć limit, żeby tych ścinek się nie pojawiało i żeby to nie przeskakiwało tak nagle, tylko cały czas mniej więcej na tym samym poziomie. Mam nadzieję, że coś zrozumieliście. I teraz Global, dziwna nazwa, ale okej. Tak, to jest opcja dla mnie. Wyłącz print screen snapshot. Wyłącza nam tutaj, jest macie nad przyciskiem, nad guziczkiem insert, który znajduje się nad sześcioma guziczkami nad strzałkami, jest przycisk print screen. Możemy go wyłączyć, ja go nie wyłączam, bo właśnie nim robię zdjęcia. Check update, mam to zaznaczone, ponieważ żeby mi sprawdzało aktualizację, prawda? Profiles icon size, ikony profili. Mam jeden profil, nie wiem co to jest. Zaznaczymy large. Aha, tak, to jest tutaj. Możemy sobie zaznaczyć to mniejsze, a zostawmy malutkie. Show task sky icon. Znikło, zostawię to. Hide task bottom minus. Task. Aha, kiedy zminimalizujemy, tutaj jest taki specjalny przycisk nawet, to też może być przydatne.
Ponieważ czasem jak włączymy grę i spaskujemy sobie tylko to, to czasem myszka już nam, kursor znika nam już tutaj, to możemy sobie elegancko kliknąć zminimalizuję i trafia nam to tutaj, nie tutaj, tylko tutaj i program jest prawie że zamknięty. Jest to wygodne naprawdę. I jesteśmy już przy końcu. Tutaj mamy pozostałe programy, ale to są inne programy. O, może tak. I to było tak naprawdę na tyle. Jeszcze może moja taka mała ocena. Program, będę porównywał go do Frapsa, bo we Frapsie teraz pracowałem i powiem wam, że program mnie trochę na początku przeraził, bo Fraps też ma wiele opcji, ale nie tak jak ten program. Mamy tutaj opcje kosmetyczne, tak to nazwę. Możemy zmieniać sobie kolory tej ikony, co pokazuje nam ilość FPS-ów. Możemy ją przemieszczać w każdą stronę. No masa tego jest. Możemy jej wybrać każdy kolor, tak? Prawda, profile, ale to jest naprawdę przydatne. Jeśli ktoś potem w tym dłużej posiedzi, to może zrobić, że nagra lepiej niż we Frapsie, ale moim zdaniem, jeśli chodzi o nagrywanie, o jakość filmów dxtory a Fraps, nie ma wielkiej różnicy. Może jest większa płynność, to muszę przyznać, ale jeśli chodzi o jakość, to niekoniecznie, chyba że naprawdę ktoś, jak mówię, pogrzebałby w tych opcjach i może by coś zaznaczył, odznaczył i by coś tam może lepiej ruszyło, ale moim zdaniem dxtory jest lepsze, ponieważ zawiera właśnie więcej opcji. Możemy sobie tworzyć te profile, a to jest wygodne niż ciągłe zmienianie ścieżki czy zmienianie FPS-ów do gry. Więc tak. Więc to było tyle, tak dziwne zakończenie. Coś chyba jeszcze powinienem powiedzieć. Chyba nie. Chyba nie. Nie. A, tak, wiem co. Co mnie jeszcze w tym programie, w dxtory jest pomocne, to są te kanały. Fraps nie ma czegoś takiego. Możemy nagrywać sobie albo muzykę z komputera, albo nasz głos, albo wszystko oba, ale w jednym kanale. Wtedy nie możemy tym sobie się posługiwać. Na przykład ściszę sobie głos z gry, a podgłośnię głos swój, żeby było mnie lepiej słychać. Tak nie zrobimy, bo ściszy nam się wszystko naraz. A tutaj mamy kanały i będzie to na pewno wygodniejsze.
I to było tyle. Właśnie tak, moim zdaniem dxtory jest lepszy właśnie dzięki tym opcjom, bo jeśli chodzi o jakość, to wydaje mi się, że jest takie same, ale jeszcze dxtory może być zauważalne podczas nagrywania, mniej zamula komputer, to też może bardzo Wam pomóc. Ale to chyba by było tyle o tym programie. Zapraszam Was do subskrybowania, klikania przycisku fajne, jeśli Wam się podobało, komentowania tutaj pod filmem oraz na kanale i zapraszam Was do oglądania innych moich odcinków. To było dzisiaj tyle. Ja jestem Futrzakk i się z Wami żegnam. Cześć.